Nos. Usta. Oko. Włosy, które mi wyrywasz. Nos. Zakola. Oko. Włosy. A teraz załóż mamie opaskę z powrotem. Załóż mi to. No. Dziękuję.
T.
T. Ja mam pytanie i nie wiem za bardzo, do jakiego lekarza się z tym udać. Czy wasze... No i właśnie, jeszcze się nauczył bekać na zawołanie. Czy wasze dziecko was gryzie, ale nie gdy jest złe, tylko po prostu jak się złapie z nim kontakt wzrokowy, to on biegnie z zębami. Jak się cieszy, to biegnie z zębami. Jak się bawi, to gryzie. Koce gryzie, pieski chce gryźć, mnie gryzie, Alka gryzie. I tak ogólnie to wszystko gryzie i wszystko idzie do buzi. Każda butelka, pilot, wszystko musi iść do buzi. I słuchajcie, to tak trwa już od miesięcy. I to gryzienie nie przechodzi. I tak pytam dla koleżanki, bo jest...
Wandzia, no. No zabieram cię, na randkę cię biorę, no. Wandzia, no trochę kultury, no. Do kina cię biorę. Troszkę trzeba nabyć tego, nie tylko praca i praca. Kukurydzę ci naprażę przed seansem. Wandzia, no. Boże ty mój, zmiłuj się.